Siemanko.
Siema. Co robisz?
A dokręcam akumulator, się rozładował.
Aha.
Panie, zabytkowa moja latareczka.
No i wszystko jasne, nie?
Robimy bez światła.
<laughs> Nie, nie robimy bez światła. Wszystko jasne.
Kto jest liderem na rynku?
A jeszcze jedna, nie? Żebyś już całkiem był oświecony.
Dobra.
Powiedz mi, co robimy dzisiaj?
Będziemy przymierzać się do montażu relingów dachowych. Ogólnie też będziemy sprawdzać chyba oświetlenie, nie? Gdzie będzie?
No dobra, okej, to jak już wszystko wiemy, to pora przywitać się ze wszystkimi ludźmi, naszymi widzami.
Siemanko.
Cześć, siemanko, witamy Was w kolejnych gadżetach na warsztat. Pewnie zastanawiacie się, gdzie jest Bolek. Gdzie jest z nami Banan? Była akcja, szybka akcja latarka, ale ja Wam powiem, co się stało.
Bolka nie ma dzisiaj.
Bolek jest w szpitalu. Ale nie, nie martwcie się, nic mu się nie stało. Jego kobieta rodzi mu potomka.
Potomka, córkę prawdopodobnie.
Prawdopodobnie córkę albo syna. Tego nie wiemy, bo to wiecie, z naturą to różnie bywa, nie? Doktor wie, a nie powie, albo powie dla żartów inaczej.
No tak.
Dziś miał być montaż wyciągarki, mieliśmy robić kilka innych rzeczy związanych z konserwacją. Jednak to wyjątkowa rzecz i my już tutaj z kolegą Bananim czekamy na pępkowe, Bolek, więc wiesz, ty tam przyj, wracaj szybko, przyj, bądź grzeczny w tym szpitalu, a my zajmiemy się tak, jak Banan mówi.
<laughs> Wracaj szybko.
Skończymy robić akumulator, w sensie dokręcić akumulator, przymierzymy relingi, wymierzymy też miejsca pod listwy oświetleniowe.
<laughs> Relingi, tak, tak. Mhm.
Przejrzymy dodatkowo, co ewentualnie jeszcze do listy zakupów musimy dopisać do naszego projektu. I wydaje mi się, że będę też chciał wymontować fotel ze środka po to, żeby zabrać Was żeby Was zabrać w pewne miejsce.
Mhm.
To pewne miejsce to jest firma związana z tapicerowaniem. Czyli pojedziemy do Mirka Tapicera, z którym spróbujemy wybrać jakiś środek, podpasujemy pod kolor, bo chcemy zmienić, podsufitki nie zmieniamy, ale chcemy zmienić poszycie foteli, chcemy zmienić kolor boczków, może obszyjemy kierownicę.
Nie zmieniamy, tak?
To wszystko zależy od inwencji Mirka, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Mhm.
Czyli dziś będzie taki trochę odcinek rozjazdowy, wyjazdowy, poglądowy, ale nieważne. Bierzemy się za robotę, a Was zapraszamy na dzisiejszy odcinek.
Dobra, akumulator mamy skończony.
Ty, to ja zacząłem gadać, a ty skończyłeś kręcić.
No, dokręciłem jeszcze zbiorniczek wyrównawczy od razu.
No i dobrze.
I tak będziemy jeszcze go wyciągać, ale póki co jest wszystko w normie.
Tak, spoko. Widzę tak, z takich rzeczy mechanicznych już paseczki powymieniane też.
Tak, wszystkie paski mamy wymienione. Mamy odpowietrzniki skrzyni korbowej, nie korbowej podokładane.
I klima działa.
Klima też działa, tak.
Klima działa, no i o to chodzi. A powiem Ci jeszcze lepszy numer, nie? Wiesz o tym, że możemy włączyć sobie muzykę. Proszę.
Coś mówiłeś, coś się już chwaliłeś.
Tu jest taki guzik, ciach, muzyczka i wszystko jasne. Ale na razie niech nam świeci, bo nie będziemy słuchać muzyki. To co? Zamykamy klapę i wchodzimy na dach?
Klapę możemy zamykać, tak. No, na to wychodzi.
No to wychodzi, no.
Tylko latarkę zabieramy, żeby nie zostało.
Latarka rzecz ważna, wiesz. Powiem Ci, ta latarka to jest chyba jedno z lepszych urządzeń, jakie mam u siebie w garażu, bo nie tylko, wiesz, na prace jakieś tam związane z garażem, ale też na różnego rodzaju wyjazdy.
Pewnie.
Przód czy tył najpierw?
Jak wolisz.
To ja myślę, że wolę najpierw od tyłu. Ale kurde, trochę łazimy, nie?
Trochę tak, dzisiaj tak, nałazimy się.
Słuchajcie, relingi mamy tak wstępnie przymierzone, położone. Nie są to oryginalne relingi od tego typu samochodu, ale na długość dopasowane relingi. Uwaga, zakup na jednym z portali aukcyjnych 80 zł, więc a o tyle też za dwa, <laughs> za dwa, nie za jeden.
Dwa.
Ale słuchajcie, też jest o tyle fajna rzecz, że w razie czegoś można by było je skrócić, tak? Więc to też dobierając relingi z takimi relingami, nawet jakby były dłuższe, to nie jest kłopot, bo flexa odcinamy tyle, ile potrzebujemy, ale my tutaj tak z bananem patrzyliśmy i stwierdziliśmy, że nie ma co skracać.
Nie ma co skracać.
Tylna lampa LED.
Moim zdaniem na bocznej części, żeby nam nie przeszkadzała, nie.
Nie tu, bo ja myślałem, żeby dobrać taką, która zmieści się pod relingi, bo jak założymy namiot, czy jak namiot ściągniemy i założymy platformę, żeby nie przeszkadzało, nie?
No tak, ale namiot sobie, mam takiej wysokości od relingów pewnie, nie?
No zobacz, mamy wysokość do relingu no 6,5 cm.
No 6,5. To co, namiot będziesz miał na ósemce, tak?
No niekoniecznie, bo no tak, na ósemce, tak jak mówisz, no 8, tak, z mocowaniami.
Czy on będzie wyższy? No, z mocowaniami, tak? No to moim zdaniem najlepiej.
Czyli proponujesz zmontować tu, tak jak światło stop.
Tu będziesz miał pakę wtedy, pewnie, najlepiej. Niż tutaj, tu niech będzie przestrzeń.
Mamy przestrzeń 102 cm.
Czyli, nie wiem, no tak myślę, patrząc tu, 30.
LED będzie długości 40, 30, coś takiego.
Nie? Żeby to dobrze też fajnie wyglądało, żeby nie było nachalnym jakimś tam przywieszeniem czegokolwiek, 30.
Mhm. Mhm.
30 centymetrów, a będzie ok, nie?
Pewnie. Moim zdaniem lepiej. Będzie tutaj dziureczka.
Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, bo montując cokolwiek na dach, czy będzie to światło LED, czy będzie to reling i tak dalej, ja się boję jednej rzeczy, że to podczas jazdy, no może reling nie, ale taka lampa LED, która będzie tu przykręcona, czy ona podczas drgania, ona nam się nie odkręci?
Nie. Zastosujemy podkładki gumowe.
Mhm.
I wtedy w ogóle nie będzie wibracji, nie? Wyczuwalnych.
Ok, czyli tu się wwiercamy, lampę montujemy w ten sposób.
Tak, tak. Instalację prowadzimy środkiem, podsufitkę tak musimy ściągnąć, żeby wiercić otwory.
Ok. Ok. Dobra, to zrobimy to tak, jak ja to zawsze robię. Gdybyś mógł tutaj, odwrócę Ci miarę.
Mhm.
Ja już jestem w takim wieku, że czasami, słuchajcie, nie pamiętam. Przytrzymaj miarkę, ale wynik 30 cm to jak nawet na mój wiek to jest bardzo dobry.
Tak jest.
Mówię o świetle LED.
Tak, tak, oczywiście.
Kawałek się przesunę i zrobię sobie zdjęcie, żeby pamiętać. Czyli ono nam wejdzie, można powiedzieć, idealnie tak te skosy.
Pomiędzy te skosy.
Super. Dobra. Lampa LED na tył 30 cm wymierzona. Przód.
Przód. Z przodem będzie ciężej.
Idziemy na przód. Z przodem będzie kłopot, myślę. Opa. Ja to muszę, wiesz, przy mojej masie muszę wziąć rozbieg.
Uważaj, że opony się nie zdeformowały.
Proszę Cię. Dobra. Lampa przód, założenie jest lampą dalekosiężną. Czyli chcemy, żeby ona świeciła jak najdalej, bo z przodu na kangurze, tak?
Dalekosiężną, tak. Jak najdalej. Rozpraszające. Tak, na kangurze.
To kangur się fachowo nazywa. Chcemy zamontować dwie lampy rozpraszające.
Rozpraszające, tak.
Ile mamy miejsca? Dawaj.
120 wejdzie, ale będzie wystawać pewnie.
120 jest od początku relingu do końca relingu, ale ja bym chciał przykręcić lampę do dachu. 120 jest lampą, która by, znaczy inaczej, 120 cm nawet nie ma. Przytrzymaj do końca relinga.
Mhm.
Jest 120. To jest ta odległość, która jest, można powiedzieć, od relinga do relinga, ale ja wolałbym tą lampę jednak przykręcić do dachu, wiesz?
120 będzie, no. Od zewnętrznej strony, tak. Mhm.
Ze względu na to, że lampa ma zawsze jakąś swoją wysokość. I boję się, że jeżeli na przykład, czy będzie namiot, namiot jednak trochę też wystaje i na przód, z tyłu byśmy go zlicowali, czy nawet gdybyśmy montowali potem, nie wiem, czy głupi boks na narty, czy cokolwiek innego na dach, to nie chciałbym, żeby ta lampa nam kolidowała.
Haczyło. Mhm.
I tak się zastanawiam nad jedną rzeczą. Po pierwsze, jak długą tą lampę, czy dawać ją rzeczywiście od początku do końca, czy może zrobić lampę, spójrz,
Na 80, tak?
Kupić fajną, z mocnym światłem, ale 80 cm. 80 cm to mamy tak naprawdę, mniej więcej gdybyśmy mieli to wyśrodkować, to jest gdzieś tak, nie?
Gdzieś tak.
Tu mamy 80 cm i montujemy ją tak samo do dachu, jak lampa tylna i ona nam wyjeżdża wtedy do przodu.
Jak tylną lampkę. Mhm.
Tylko teraz pytanie, bo ten samochód nie ma takich obłych linii jak najnowsze pick-upy, nie jest bardzo ta szyba zaokrąglona, mógłbym powiedzieć, że jest kanciaty.
Prosty. Mhm.
I zastanawiam się, co będzie wyglądało wizualnie lepiej. Czy lampa w kształcie banana? <laughs> I tutaj banan nam powie, pewnie powie, że lampa w kształcie banana jest lepsza, nie?
Tak, bierzemy właśnie. Banana będzie najlepsza.
Czy lampa prosta? Bo ta lampa też, ona nie będzie wysoka.
Mhm. To już zależy od gustu, nie? Jak wolisz.
Fajna listwa, którą wkomponujemy tutaj w ten spadek, wkręcimy i już, nie?
Mhm.
Może bym poszukał jeszcze inaczej, może bym poszukał lampy właśnie typu 80, może 70, ale myślę, że 80 byłoby optymalnie, bo wizualnie by ładnie wyglądała i nie przykręcaną na te uchwyty, tylko przykręcaną śrubami do dachu z możliwością regulacji.
80 będzie lepsza, na pewno. Wizualnie będzie lepiej wyglądać.
Bo też są takie z boku uchwyty,
Są, tak. Ale to
ale też są takie, że są uchwyty na środku, nie?
lepsza będzie przykręcana z regulacją, tak jak mówisz, żadne po boku mocowanie.
Bo wtedy nam tutaj ona będzie tak, bliżej siądzie.
Siądzie lepiej.
Czyli ok, ja robię zdjęcie miarki i wiemy, że na lampę mamy
80 cm.
80 cm. Jeszcze zrobię sobie zdjęcie. Ok. Czekaj, banan, zrobię Ci zdjęcie, wyślę do Bolka, żeby Bolek widział, że pracujesz i zapytamy się, jak jest u Bolka, nie?
Dobra.
O, właśnie dostałem SMS-a, bo pisałem do Bolka wcześniej, czy już urodził. Jeszcze nie, ale są co 3 minuty skurcze, więc słuchajcie, to jest coraz lepiej, coraz lepiej.
Jest dobrze.
Ale wyślę mu dla rozweselenia zdjęcie, słuchajcie, banana, więc poszło. I piszę mu, że będziemy czekać na pępkowe. Dobra, to mamy załatwione. I teraz kolejne pytanie. Mamy dziurę po energetyce. Dziura jest zaklejona.
Mhm.
Czy będziemy się bawić tutaj i to odklejać i tędy wpuszczać jakieś przewody, kable, czy po prostu przy każdej lampie wprowadzamy nowe?
Będziemy nowe wiercić, bo tu nie ma co kabla ciągnąć po dachu, moim zdaniem.
Tak też myślałem, ale wolałem się Ciebie dopytać. Poza tym, a jak przyjdzie folia, to też będzie, to będzie zaklejone i tego nie będzie.
A to wtedy wiercimy, wiesz, jak masz lampę, wiercimy pod lampą, tego kabla nie będzie widać. I tak pod sufitkę ściągamy, i tak ściągamy, więc kable i tak muszą być ułożone.
Jasne. Dokładnie, tak jak mówisz. Okej. Czyli można powiedzieć, że co do lamp mamy rozpracowane. Tylna lampa 30 cm, przednia 80, z przodu do kangura dwa niewielkie reflektory rozpraszające.
Przednie 80. Tak, ale to już jak założymy kangura, będziemy myśleć.
Znaczy ja mniej więcej pamiętam, jaki tam był wymiar, więc myślę, że takie tam maksymalnie 20 cm też, żeby one były nieduże, estetyczne, ale bardziej mi też zależy na tym.
Ale mocne, nie?
Tak, nie wielkość, a moc. I to jest to, co powiedziałeś teraz, to jest ważna rzecz. To tak jak z tymi latarkami, nie?
Latarkami, tak. Mała latarka, a
Nie wielkość, a moc. Mała, a kosi. No dobra, jeszcze jedną rzecz byśmy zrobili. Jak mamy to obcykane, relingi zrzucimy i pojadą do malowania proszkowego.
do malowania, tak. Jak ich nie skracamy, zostają tak i idą do malowania.
Nie, nie, nie skracamy, zostawiamy w ten sposób. Jeszcze tylko przymierzmy płytę do wyciągarki i wyciągarkę, czyli co tam ewentualnie trzeba było do listy zakupów dołożyć i no i co?
Mhm.
I demontujemy fotel i lecimy na tapicernię.
Na tapicerkę lecicie, tak.
Okej.
A ja zostaję i działam dalej.
Kurde, jednak się z tego koła zeskakuje. Jest taka spora wysokość, nie?
No jest wysoki, jest.
Jest. Zwykle zostały lżejsze rzeczy.
Zawsze się wymigasz.
Powiem Ci, jednak to trochę wszystko waży, nie?
Swoją wagę ma. Tylko musimy przerobić przewody od chłodniczki.
Aha. One muszą pójść z tyłu, bo tu nie wytniemy.
Albo pojedziemy bokiem na przykład, nie? Dołożymy inne przewody, wymienimy po prostu, żeby nie były aż takie sztywne.
Rozumiem. No bo tak, bo płyta musi nam się chować.
Chować. Musi dotąd dojść, nie?
Okej, w porządku. Dobra. Śruby do płyty. Jakaś twardość 8,8 czy
Bardziej myślałem na 10,9, nie?
10,9? W porządku. Dziesiątka, ósemka.
To już będziemy myśleć, będziemy wiercić, nie?
Dobra, przymierzmy wyciągarę, jak to w ogóle ma wyglądać. Słuchajcie, w naszym zestawie mamy pilota ręcznego,
Szekle.
szekle, prowadnica, tak? To jest ją się przykręca.
Tak, żeby się linia nie zdzierała.
Okej. Mamy też gdzieś takiego pilota zdalnego, więc to też jest fajna rzecz, że spróbujemy wyciągnąć. Ej, waży trochę.
Kawał metalu.
I ona idzie w którą stronę? Czekaj, odwrotnie chyba.
Odwrotnie idzie.
O.
Musisz przełożyć. O, właśnie.
Spróbujemy wstawić. O, jest pilot zdalny, o którym mówiłem. Słuchajcie, trochę nam tego szpeju przybywa. Wyciągarka całkiem, całkiem fajna, ale o wyciągarce i o firmie, dzięki której mamy tą wyciągarkę, to opowiemy w takim odcinku typowym, gdzie zajmiemy się montażem wyciągarki z przodu i montażem wyciągarki z tyłu na pace, bo na pace, słuchajcie, powiem Wam tak, szykuje nam się kilka niespodzianek, bo
Z tyłu.
Okazało się, że naszym takim pierwotnym założeniem było zamontowanie wyciągarki tylko i wyłącznie z tyłu na pace i mamy pakę gotową tak naprawdę do wszystkiego. Ale całkiem niedawno, bo na strzelnicy, spotkałem mojego dawnego kolegę z lat młodzieńczych. Otóż mamy wspólne hobby, strzelamy na strzelnicy, Krzysiu strzela z czarnego prochu i tak porozmawialiśmy, co robimy, co ja robię, co on robi. A ja mówię, że jestem youtuberem, bo tak ten zawód już można nazywać. A Krzysiu mówi, że on robi meble. I popytał o moje projekty. Opowiedziałem trochę o projekcie moim Vademecum Myśliwego i też opowiedziałem mu o projekcie Gadżety na Warsztat, właśnie w którym teraz się znajdujemy i tu to, co robimy. I Krzysiu mówi, ty, słuchaj, a może zrobimy zabudowę paki? No i teraz moje pytanie brzmiało, co znaczy zabudowa paki? I chodzi tu o system różnego rodzaju szuflad, komór, boksów, kist, które można w łatwy sposób założyć na pace, ewentualnie w łatwy sposób je zdemontować albo po prostu z tym jeździć.
Zdemontować.
Powiem Wam tak, długo się nie zastanawiałem. Czyli do naszego projektu dołączyła kolejna firma, firma mojego kolegi Krzysztofa i będziecie mogli zobaczyć, jak zrobić zabudowę paki. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Na pace montujemy wyciągarkę, Krzysiu pod to wszystko zrobi zabudowę, a jaką to jeszcze powiem Wam szczerze nie wiem, bo nie chciał mi zdradzić, powiedział, że to będzie niespodzianka, a oprócz tego paka będzie zabudowana, zamykana roletą, którą też zdziwicie się, jak można zrobić w bardzo rozsądnych pieniądzach, niekoniecznie zawsze kupując oryginalną roletę w salonie danej firmy i płacąc nie wiadomo jak
Kolosalne pieniądze.
dokładnie kolosalne pieniądze. Powiem Ci, fajnie wygląda z tą wyciągarą.
Siądzie. Siądzie na swoje miejsce.
No,
Tylko trzeba przerabiać wentylator też chyba, żeby docisnąć ją do końca.
jest fajnie. A powiedz mi tak, jeżeli chodzi o zderzak, zmieścimy w zderzaku to wszystko?
Postaramy się. Będziemy ciąć, spawać.
No to co, no to tak jak zawsze na warsztacie w M4H Garage. Będziemy ciąć, spawać, giąć, będą leciały iskry. Tyk. Guziki już działają, jeszcze nie ma podłączenia. Jesteśmy przy wyciągarce, to bierzmy się lepiej za wyciągnięcie fotela i jedźmy do tego tapicera, a nie my tutaj gadu, gadu, a tapicer czeka.
Tapicera, pewnie. Od razu chowamy sprzęt.
Mirek, jedziemy do ciebie. Wyciągarkę chowamy. O ja. Powiem ci, waży to wszystko trochę, nie? Ale no musi ważyć, musi.
Porządne rzeczy ważą.
Porządne rzeczy ważą. No i co?
No co, demontujemy fotelek.
Wyciągnięcie fotela jest co? 4 śruby.
Tak, 4, nie, 5 śrub. Z przodu mamy 3, z tyłu mamy 2.
Okej, czyli 5 śrub.
Tak.
Czyli powiem Ci tak, no, mając dobry sprzęt, fotel odchodzi szybciutko.
Pewnie.
A, bo tu jest, poczekaj, poczekaj, zerknę, żebym też wiedział.
Tu mamy jedną, tu mamy dwie.
Rozumiem. Okej, w porządku.
No i można powiedzieć, że tym oto sposobem
Fotel został.
śruby zbieramy, bo wkładamy w te same miejsca, nie? Żeby nie poginęły.
Tak, tak, tak.
Ja też powiem Ci kiedyś, jak byłem małym chłopcem i bawiłem się w mechanikę własnego prywatnego <laughs> samochodu, a był to Fiat 126P, zwany maluchem.
Mhm. Taki tam stoi nawet.
Tak, stoi tutaj, tylko że mój był czerwony i miał szyberdach.
O.
I to powiem Ci też, jak wyciągałem fotele, a kupiłem sobie nowe fotele na giełdzie w jakiejś tam samochodowej, to powiem Ci, jak wyciągnąłem, tylko że tam nie trzeba było odkręcać, tam były szyny, prowadnice, wyjechałem starym fotelem na giełdzie, wjechałem nowym i z giełdy już wracałem maluchem z lotniczym fotelem.
Wysuwałeś, tak.
To były czasy, słuchajcie.
O, proszę.
Myślę, że większość ludzi nie pamięta tych czasów, którzy teraz oglądają, aczkolwiek tak, wyciągam.
Wyciągasz?
Coś muszę w końcu zrobić, skoro Ty wykręciłeś, to ja wyciągam, nie? Słuchajcie, no i mamy fotel wyciągnięty. Powiem Wam tylko tyle. To co? Zanim pojedziemy. Chodź.
Fotel zabierasz.
Chodź, powiemy parę dobrych słów na do widzenia naszym widzom. Słuchajcie, dzisiaj tyle z warsztatu.
Dzisiaj
Trzymajcie kciuki, pewnie jak wy to już oglądacie, to Bolek jeszcze nie trzeźwieje.
prawdopodobnie my też nie trzeźwiejemy.
<laughs> My też, może tak być, więc trzymamy wszyscy dzisiaj kciuki za całą rodzinę Bolka. Bolek, pamiętaj, jesteśmy sercem, duchem i alkoholem w lodówce już z tobą. No i oby jak najszybciej ta twoja córka się urodziła, a może będzie to syn. Więc trzymamy kciuki, dobra robota, Bolek. Dziś z Bananem poradziliśmy sobie też prawie tak dobrze, jakbyś był tutaj razem z nami, więc Bolek, jesteśmy z tobą, trzymamy kciuki, tak jak mówiliśmy. Banan, świetna robota dzisiaj, dzięki. Z wami się tutaj i z Bananem żegnam. W sensie my jedziemy do tapicera, więc zobaczymy, co się okaże.
My zostajemy.
Zostawiamy Banana z naszym samochodem. Mają tyle roboty jeszcze, a chcemy zdążyć naprawdę do końca miesiąca zrobić ten projekt po to, żeby pokazać Wam samochód na Extreme Weekendzie, więc naprawdę przyspieszamy, zaginamy to tempo, czasoprzestrzeń, żeby to wszystko się, z tym wszystkim się wyrobić. Mamy jeszcze, no trzeba całą górę zrobić. O Jezu, jest roboty. Cześć!
Jest co robić. Na razie.